Witam Państwa bardzo serdecznie. Akwarysta z Wrocławia z tej strony. No, wygląda to inaczej. Tak, moja 50 urosła. To jest wciąż to samo akwarium. Nie no, żartuję. Tak, no, będzie nowy zbiornik w miejsce 50. 50 nie będzie. Znajduje się tu i będzie się znajdowało to akwarium. Jest ono znacznie większe, ponad 2 razy. I co tu będzie? Zobaczymy. <laughs> W sensie, no ja już wiem, co tu będzie. Ja ten film nagrywam dzień wcześniej, bo prawdopodobnie jutro mi przyjdą rośliny i cała reszta, której potrzebuję. Nagram też całą specyfikację, jaki sprzęt tutaj będzie i tak dalej. Jedyne, co mnie wkurza, to tutaj, no to nie będziecie widzieli, nie będą Państwo widzieć. Znajduje się taki bąbel powietrza, więc to, co teraz jest przodem, będzie tyłem i tam muszę odlepić naklejkę Aquaela. I no tak, no akwarium jest Aquaela, no i tak już wszyscy widzicie. I chyba, że ten po prostu bąbel nie będzie mnie tak denerwował, ale no ja bym to odlepił. <laughs> Także wkładam sprzęt do akwarium i no i co? I opowiem coś jeszcze o tym zbiorniku. Dla Państwa, którzy już pisali komentarz, tak, zdążyłem już doczytać. Don't remove. <laughs> Nie usuwamy naklejki z tyłu. Trudno, przemęczę się z tym głupim bąblem powietrza. Szczerze mówiąc, kurczę, chyba nawet go widać z nagrania. No widać. <laughs> Dobra, przemęczę się z tym bąblem powietrza. Jakby no już trudno. Nie zauważyłem w sklepie, mój błąd. Stało się. Co tutaj jest? Jest filtr zewnętrzny Sansan 702A. Mieści się on tam. O, proszę bardzo. Widać go nawet. No wiadomo. Filtrowe mambo jumbo. Grzałka. Tutaj. O, Aquaela. To nie jest jakby materiał sponsorowany przez Aquaela. Dla osób, które już ze mną są jakiś czas, to wiedzą, że ja nad starym akwarium miałem napis Żyj z pasją. On jest tutaj. Że on będzie musiał zostać przeniesiony wyżej. No i co? I jutro stawiamy takiego low-techka. <laughs> Troszkę je jeszcze muszę wyczyścić. Strasznie mi się podobają tryby światła, to jutro wszystko pokażę.
Biorę się zaraz za montowanie filmu, który dzisiaj nagrywałem w nocy i wrzucam go i mam nadzieję, że na dniach pojawi się też film z tego akwarium, także z tego wejścia to tyle i widzimy się już kiedy to akwarium założę albo zacznę je zakładać. Troszkę się odbijam i całe tutaj mambo jumbo, ale teraz to muszę przenieść tu. <laughs> Więc wywołam swojego pomocnika i działamy. I pluszaki w tle w międzyczasie tak zwanym. Ale no, musimy osadzić akwarium na macie, także nie przedłużając działamy. Udało się osadzić akwarium. Sprzęt jest włożony, tak jak widać szarpnąłem się na grzałkę z termostatem. A nie no, wszystko jest ustawione, a teraz muszę zrobić swoją najmniej ulubioną rzecz, czyli płukanie żwiru. Żwirek dla starszych widzów jest to raczej oczywisty wybór, czyli czarny bazalt, bardzo drobny, jeden z drobniejszych, jakie w ogóle miałem. To już, ja bym to nazwał takim prawie że piaskiem, no ale jest to wciąż żwirek, ale piasek też będzie i nie będę pokazywał całego budowania tego akwarium, sadzenia roślin i tak dalej, bo chcę to zrobić możliwie jak najszybciej. Także będziemy się po prostu widywali w takich szybkich wejściach. Godzina 18:40. Ja mam już przygotowany substrat, czyli ziemia ogrodowa. I to nie jest keramzyt, chociaż wygląda podobnie, to są kulki GT. Brzmi to groźnie, są to kulki gliniano-torfowe, czyli glina spiekana z torfem. Dlaczego tu jest ziemia, tam nie ma ziemi, tam nie ma ziemi, tam nie ma ziemi i tu nie ma ziemi? Od boków, od krawędzi akwarium zawsze tą ziemię odgarniam. Po prostu ładniej to potem wygląda. Nawet od tyłu sobie odgarnąłem, a co? <laughs> Nawet jeżeli tutaj wsadzę jakąś roślinę, to ona sobie korzeniami bez problemu sięgnie. A dlaczego nie ma tutaj? Bo tu nie będzie żadnych roślin. Tu będzie plaża dla kirysów. A nawet jeżeli jakieś rośliny będą, to będą to epifity, czyli im tak jest wszystko jedno, czy tu będzie substrat, czy nie będzie, bo one i tak pobierają to korzeniami z toni wodnej. Nie przedłużając, ja ruszam dalej, bo przede mną jeszcze sporo roboty. No i mam zbudowane podłoże. <laughs> Jest to żwirek około 3-4 cm, bliżej 5. Zresztą zaraz to zmierzę nawet, żeby podawać dokładne informacje. Jest to dokładnie 5 cm tutaj, czyli no mniej więcej przez całe akwarium jest to między 4, 5 a 6 cm. Jest to warstwa odpowiednia do ukorzenienia się roślin. No i tak to wygląda. Tutaj jest plaża, tak jak wspominałem, tutaj jest ziemia.
Kulki GT, no i na to żwirek. No i zaraz lecą tutaj dekoracje i potem roślinki. Jeszcze szybko o roślinach, trochę inny kadr, bo też inny pokój. Co ja tam przygotowałem? Mam walisnerię, tylko że gdzie indziej. Jest już tam gałęzatka. A poza tym heteranthera zosterifolia, no musiała się pojawić ta roślina. Microsorium mini, Echinodorus magdalensis, Hygrophilia corymbosa, Myriophyllum simulans. <clears throat> Pierwszy raz mam tą roślinkę. Kolejna, moje zmagania z althernanthera reineckii mini. Starsi widzowie pamiętają. To jest co prawda do innego akwarium, ale to jest Rotala Bonsai. To na razie tam. To również jest do innego akwarium, to jest Cryptocoryna parva. To jest ludwigia repens. Raczej też każdy kojarzy. Bardzo fajna roślinka. To też pierwszy raz. Makania mayaca fluviatilis. Proszę powiedzcie, czy ja to dobrze czytam. <clears throat> Althernanthera rosaefolia. Też już miałem. Rotala rotundifolia green. No ona <laughs> przeszła w formę emersyjną i <laughs> wygląda trochę jak hygrophilia, Boże, hygrophilia. Jak Bacopa caroliniana. No i pogostemon erectus. Także ja się biorę za sadzenie <clears throat> i przyjdę do was z efektem końcowym. Prace twórcze pomału posuwają się do przodu. Mamy już anubiaski, mamy mikrozoria, mamy kryptokorynę. Teraz sobie zaleję to troszkę wodą i ruszam dalej z sadzeniem. Jeszcze wtrącę jedno mikrozorium tutaj, schnie sobie klej i zaraz trafia do akwarium. No więc tak, abstrahując ode mnie w odbiciu, <laughs> to no jakoś to wygląda. Czy to nie miał być Holender? <laughs> I dla pierwszej osoby, która mi napisze, że ale to nie jest akwarium holenderskie, bo akwarium holenderskie to powinno mieć takie wymiary tych i takie rośliny. Dobra, ja wiem. <laughs> To nie miało być akwarium holenderskie i to nie jest akwarium holenderskie, ale myślałem, że to wyjdzie mniej roślin, a mi się to podoba. <laughs> Także naleję tutaj wody i pokazuję wam wszystko. Jest godzina za około 10:21. Także myślę, zanim ja naciurkam tu wody, to widzimy się za pół godziny. Zalewamy filterek. Mam nadzieję, że za parę miesięcy, albo nawet jutro nie będę się śmiał z tego durnego pewnie pomysłu i że można to było zrobić inaczej, ale z tego co patrzyłem na openingi, co prawda innych filtrów, bo na przykład Unimaxa, No to ludzie go najpierw zalewali. Najpierw w instrukcji jest podane, że on sobie zassa sam wodę, ale nie wiem, Łapska nawet mówił w jakimś swoim starszym materiale, że on filtr zalał, więc no zaleję. <laughs> Zobaczymy, co wyjdzie. Witam. Ja to generalnie nagrywam 3 dni później. Także widać, że te rośliny już obróciły się w pożądanym kierunku. Jedyne, co tutaj muszę wymyślić, to żeby trochę zwiększyć ruch wody, ewentualnie z czasem sobie dokupić skimmer, bo jak widzicie, jest delikatny kożuch bakteryjny, ale to jest do ogarnięcia. W poniedziałek tutaj zamierzam zrobić podmiankę, czyli dosyć późno, czyli dosyć długi odstęp czasu. Czemu tak? Szczerze nie wiem, to po prostu sobie tak wymyśliłem. Kiedy ryby? Ryby w przyszłym tygodniu wjadą te, które mam w wiaderku obecnie. A potem zobaczymy. Zobaczymy, jak te będą się zachowywały. <laughs> Co do tej instalacji. Korzeń mi wypływał i musiałem przymocować 2, 4 chyba albo 5 ciężarków karpiowych. Tam jest około 500 gramów, około pół kilograma. Ja to oczywiście wyciągnę, zanim wpuszczę ryby. O właśnie, jak korzeń zatonie, to jest też taki punkt, który musi się odbyć, żebym wpuścił ryby. Wymienię też sobie jakąś tam część wody i wtedy pomyślę o rybkach i o innych mieszkańcach typu ślimaki. Chciałem tutaj mieć krewetki, ale nie pasują mi do biotopu, bo jeżeli chodzi o zwierzęta, to chcę mieć takie akwarium środowiskowe z Ameryki Południowej. Jeżeli znacie jakieś krewetki, oprócz, chociaż neocaridiny w ogóle nie występują w przyrodzie, o ile mi wiadomo, ale proszę mnie poprawić, jeżeli jest inaczej. Także jeżeli znacie jakieś krewetki występujące w Ameryce Południowej, ogólno dostępne albo chociaż trochę dostępne w sprzedaży, to proszę o napisanie w komentarzach. Może wyłączając krewetkę filtrującą, bo ona mimo wszystko, znaczy nie jest za duża do tego akwarium, ale no nie wiem. <laughs> Jakoś tak nie. Co do rybek, no to się będę wypowiadał, jak będą rybki, <laughs> bo teraz to nie ma co. Teraz mogę powiedzieć co nieco o roślinach, które no jak widać. <laughs> Ja może nie tyle zauważam wzrost, co może na niektórych roślinach jakieś listki się pokazują, ale zaczęły się wyprostowywać w pożądaną stronę, a mi to już wystarczy. Dajcie też znaki, jak jest z jakością. W ogóle nagrywam ten filmik bardzo długo, bo od zeszłego tygodnia, od początku tygodnia tak naprawdę ten film nagrywam. Jakoś chyba od poniedziałku albo od wtorku, także no długo. <laughs> Co tu mogę jeszcze powiedzieć odnośnie tego akwarium? To na pewno to, że jest lekko mętna woda, ale nie robią się jeszcze czarne wody, co przy tej ilości drewna, jaka tu jest, plus ziemi, nieco mnie zaskakuje. Ziemi, tak jak widzieliście, nie ma jakoś przesadnie dużo, też nie chciałem tej ziemi dawać jakoś nie wiadomo ile, około 2 litrów, 2,5 może, nie liczyłem tego dokładnie, ale mniej więcej tyle tej ziemi jest. Czemu tak? Po prostu, serio, jakby <clears throat> nie kryje się za tym jakaś wielka ideologia, trochę też właśnie kryje się to, że nie chciałem robić takich stricte czarnych wód. I nie, naprawdę to nie jest Holender. <laughs> Nie nazwę tego akwarium holenderskim, mimo że trochę roślin jest i trochę jest czerwonych, ale nie znam się naprawdę na definicji akwarium holenderskiego, tak jak nie znam się na definicji, nie wiem, iwagumi. Po prostu to akwarium to jest jakieś moje spojrzenie na ten akwariowy świat i tak sobie poniekąd to akwarium wymarzyłem, żeby wyglądało. Gdzieś tam w wyobraźni widziałem tą heteranterę, z lewej strony erectusy, z prawej strony czerwone roślinki bardziej z przodu, althernanthera reineckii mini, której nie widzicie, widzicie ją teraz. Właśnie, tak lepiej. <laughs> Co do bąbli powietrza w piasku, tak, ja to zrobię spokojnie. <laughs> Po pierwszej podmiance po prostu pomagluję trochę ten piasek pensetą albo wykałaczką. Pensetą lepiej, bo są dwa, mam dwa jakby no, bolce i ten piasek tak lekko przeczeszę, żeby te bąbelki powietrza wyleciały, przynajmniej z przedniej szybki. To, co tam będzie dalej, to już sobie świderki ogarną. No właśnie, świderki. Czy ja tu planuję świderki? Tak. Czy ja tu planuję zatoczki? No tak, no ja wiem, że zatoczek nie jest akurat ślimakiem z Ameryki Południowej, ale darujcie. <laughs> Świderek z tego, co czytałem, jest, ale proszę mnie poprawić, jeżeli jest inaczej. No i ja wiem, że ktoś mi teraz zarzuci hipokryzję, <laughs> ale nie jest to akwarium biotopowe. Staram się, żeby to było akwarium środowiskowe i zarzekam się na klnę się na swoją prawą rękę, że póki co przynajmniej będą tutaj tylko rybki z Ameryki Południowej, opcjonalnie elementy Ameryki Środkowej, ale raczej Ameryka Południowa. Dlaczego? Z dwóch przyczyn. Lubię ten biotop i znam w miarę ten biotop. Wiem, jakie to są rybki, wiem, jakie można ze sobą dobrać. I to naprawdę te rybki mi się szczerze podobają. No, podobają mi się też gurami, ale raz, że dla gurami ja uważam, że mimo wszystko to jest troszkę jeszcze za małe akwarium jak dla gurami. Zależy oczywiście jakiego, ale no mimo wszystko uważam, że jest to delikatnie za małe akwarium dla gurami.
Skalary to, no to Ameryka Południowa, ale skalary to zdecydowanie nie. <laughs> W sensie lubię skalary, chciałbym kiedyś mieć, ale nie jest to akwarium przystosowane do hodowli skalarów ze względu na wielkość. W takim akwarium chętnie bym sobie skalary małe odchował. Jakbym miał na przykład akwarium 300 litrów i miał takiego olołteszka, no to dlaczego sobie, jak kupiłbym na przykład małe skalarki, a miał już jakieś wyrośnięte w większym akwarium, no to czemu by sobie nie odchować tutaj małych skalarów, żeby trochę podrosły. Co do ryb naprawdę jeszcze nie chcę nic mówić. No pewne jest to, że ryby tutaj będą jakieś. To tyle mogę na ten moment powiedzieć. Nie chcę w ogóle na razie się rozwodzić na temat rybek, bo tak, no jak przyjdzie czas, będzie rada. Trochę z takiego założenia wychodzę. Boję się tylko, że te kombajny w postaci ślimaków, nie pamiętam skąd, będą mi wcinały rośliny. I nie boję się na przykład o takiego Pogostemona aż tak, czy heteranthera zosterifolia, czy Anubiasy, ale na przykład o Mikrozoria. Owszem. O Echinodorusa magdalenensis już jak najbardziej. No i oczywiście o ten mech bagienny. No to już tak, <laughs> myślę, że to padnie bardzo szybko ofiarą ampularii. Znaczy liczę, że tak nie będzie. Muszę złapać dobry kadr. Jak ja sobie chcę radzić też z tymi świderkami? Z tego co słyszałem, to zeberki i helmety sobie radzą z nimi bardzo dobrze, co ja rozumiem przez pojęcie radzą sobie dobrze. Mam na myśli to, że skutecznie konkurują z nimi o pokarm, co sprawia, że świderki nie mnożą się w tak dużej ilości. Co mam nadzieję będzie miało miejsce, ponieważ nie chcę mieć tutaj takiego wielkiego ślimakarium, gdzie tych ślimaków będzie nie wiadomo ile. No, kup se Helenkę. Nie. <laughs> Mimo wszystko nie. Wolę te ślimaki sukcesywnie wyłapywać, niż mieć tutaj Helenkę ze względu właśnie na przykład na tę ampularię. Na Helenkę mogę mieć w innym akwarium i po prostu traktować to jako żywy pokarm. Dobra, na ten moment ode mnie to tyle. Postaram się to w miarę szybko zmontować, może jutro, może w poniedziałek. Na ten moment jest to tyle z tego akwarium. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć.